A więc tak, byłam dzisiaj w Biedronce, przechodziłam obok stoiska, gdzie są różne akcesoria. Patrzę, tam dużo zabawek dla kotów, więc stwierdziłam, że coś mojemu Rademenesowi wezmę. Było coś ala to, więc stwierdziłam, to mu chyba niepotrzebne, skoro ma podobne. Ale znalazłam taki drapak. Podobno jest to magiczny drapak. Zachęca do aktywności, zmienia kształt i koci miętka w zestawie. A Rademenes uwielbia koci miętkę. No to czas to otworzyć. Ok, więc udało mi się. Wyciągamy. Jest to coś ala samochodzik. <laughs> Jedną ręką to chyba będzie ciężkie, ale jak widzicie, mam pomocnika. O, udało się. I okej, tutaj jest ta kartka <laughs> dla mnie potrzebna. Rademenes, widzę, że jesteś bardzo zainteresowany. Więc mamy tutaj tą koci miętkę. O, o taka suszona, Rademenes woli jednak tą ziarnistą. Jest tu piłeczka. O kurcze, fajne to, zobaczcie. Taka harmonika się z tego <laughs> robi. Kurcze, fajne, naprawdę. I tu jest jeszcze jedna piłeczka w zestawie. No, na razie Rademenes jest zainteresowany. Ta karteczka o tym, instrukcja składania. Mhm. Czyli można stworzyć taki domek. Spróbujmy. Na pewno było to trudniejsze niż się wydawało, ale w końcu jest. Rademenes oczywiście bardziej zainteresowany folią i papierkami. Ale zobaczymy. Może tym też się zainteresuje. O, co to jest? Tak, to może sobie zajrzeć. O, mhm. Tak, nie. <laughs> Ja ważniejsze, okej. Druga wersja. Ta chyba zdecydowanie bardziej przypadła Rademenesowi do gustu. No, w środku jest piłeczka, więc oddaję odgłosy.